Witamy Was w Szkotowie ponownie. Witamy Pawła, firma Archimedes, witamy Macieja, firma Archimedes. Co to jest Archimedes? Zaraz się dowiemy. Dlaczego tu panowie przyjechali, zaraz wszystko nam powiedzą. Ja wam muszę tylko powiedzieć, że jestem w ogóle zaskoczona tym, co się dzieje w Szkotowie, zaskoczona jestem tym, co się dzieje w ogóle w świecie rolnictwa, jaka technika, jaka technologia wkracza w nasze gospodarstwa. My nie jesteśmy już zaściankowymi gospodarstwami. Rolnictwo to nie są już tylko widły, łopata, to nie są tylko muskuły, to jest też głowa, to jest to, jak my myślimy, co tworzymy, jak tworzymy tą nasze rolnictwo, naszą gospodarkę. To jest coś więcej niż tylko siła mięśni. No właśnie, Paweł, co ty tutaj u nas robisz, z czym ty przyjechałeś do nas? Jak w ogóle powiedz, jak my się zapoznaliśmy? Powiedz dwa słowa.
Zapoznaliśmy się na targach, na Dniach Ziemniaka w Nidzicy, to było 2 lata temu. Tam prezentowaliśmy poprzednią wersję tego sortownika, sortownik FPS.
Bo przyjechaliście do nas z sortownikiem do kamieni.
Tak, do kamieni, do grud ziemi, do brył, do ciał obcych.
No właśnie, zapoznaliśmy się na targach. Oczywiście to było Potato Poland w Nidzicy. Ja byłam od razu zaskoczona tą maszyną. Ja tam pamiętam, że przy waszym stoisku przestałam wiele, wiele minut z niedowierzaniem patrząc, słuchajcie, jak kamienie odchodzą. Sortowanie kamieni wygląda w ten sposób, że kamienie odchodzą na inną linię, ziemniaki idą na inną linię. Bo trzeba powiedzieć, że my tutaj w Szkotowie od wielu, wielu lat, właściwie odkąd mój tata tu gospodarzy, to już jest 30 lat, zmagamy się z olbrzymimi ilościami kamienia. U nas te kamienie się rodzą, czasem się śmiejemy, że gdyby kamienie płaciły nam tak jak za rzepak, to byśmy byli strasznie bogaci. <laughs>
To przykuło twoją uwagę, bo nadal masz realny problem z tymi defektami, czyli i z kamieniem, i z grudami ziemi, i z innymi ciałami obcymi i to jest maszyna, która jest realną odpowiedzią na te wszystkie bolączki producentów ziemniaków, zwłaszcza w tym regionie, gdzie tego kamienia jest bardzo dużo.
I z grudami ziemi.
Tak, u nas masa jest tego kamienia. Ja pamiętam też, że tą waszą uwagę przykuło uwagę ministra rolnictwa, bo dostaliście wtedy też nagrodę na targach.
Zgadza się, za innowacyjny produkt.
Nagrodę, tak.
Ta maszyna otrzymała nagrodę, jedną z Wówczas było kilka nagród rozdanych, akurat w dziale innowacyjności dostaliśmy tutaj my.
Bo to była chyba pierwsza taka maszyna na targach, która się pokazała z optycznym sorterem na targach Potato Poland.
Tak, to też była taka prezentacja interaktywna, to znaczy mieliśmy realny pokaz sortowania na targach, gdzie można było ocenić i samemu sprawdzić, jak taka maszyna działa, jak taka maszyna pracuje.
Tak, bo to jest, słuchajcie, to co ja cały czas mówię, że my jeździmy na te targi, rolnicy jadą na te targi po to, żeby zobaczyć, żeby dotknąć, a potem w razie czego umówić się na pokaz czy na próbę takiej maszyny, żeby można było ją kupić, żeby zobaczyć właściwie, czy ta maszyna będzie nam względnie potrzebna, jak ją możemy dołączyć do innych naszych maszyn, czy właściwie nasi ludzie ją zaakceptują, bo też trzeba powiedzieć, Macieju, ty przyjechałeś pierwszy dzień z tą maszyną i też nasz pracownik powiedział, że nie, nie, on nie chce tej maszyny, on jej nie podłączy, oni mają swoją technologię, im się udaje to, oni to robią jak najlepiej, ta maszyna nam zwolni i tak dalej.
Tak.
I co im udowodniłeś, co im pokazałeś?
Tak jest. Agnieszko, to jest tak, że strach ma zawsze wielkie oczy. Tak na dobrą sprawę maszyna jest bardzo intuicyjna. Ona może przerażać swoją wielkością, na pierwszy rzut oka skomplikowaną technologią, natomiast w obsługiwaniu jest tak samo prosta jak smartfony, których w tej chwili używamy.
No właśnie, bo powiedziałeś, że w tej maszynie nic się nie popsuje. Oczywiście komputer jest, oczywiście elektroniki tu jest bardzo dużo, no bo to trzeba powiedzieć, że no tutaj jest bardzo zaawansowana technologia, bo to jest optyczny sorter.
Tak.
Na czym polega optyczny sorter? Weź, wytłumacz nam w dwóch zdaniach.
W przypadku tego konkretnego modelu mamy trzy kamery o wysokiej rozdzielczości. Dodatkowo mamy jeszcze światło podczerwone. Dzięki temu jesteśmy w stanie...
Ale ono jest zielone, nie, że białe.
To ci się tak tylko wydaje, jakbyśmy tutaj z boku spojrzeli, tak, nie będziemy jej widzieli.
Bo podczerwieni nie widzimy. Podczerwień jest niewidoczna.
Natomiast ideą jest to, że w czasie rzeczywistym każdy przedmiot w surowcu, który przelatuje przez strefę skanowania, jest analizowany przez maszynę. Jest specjalny algorytm, który pozwala nam detektować, co jest ziemniakiem, a co ziemniakiem nie jest.
Czyli to podobne działanie mieliśmy też, mogliśmy zobaczyć przy maszynie APH, która też działa w podobny sposób, była troszkę mniejsza, też miała kamery, z tym, że tutaj różnica w działaniu między maszyną APH a Tomrą jest taka, że tutaj kamień, czyli ta materia
Obca, ciało obce.
nieżywa, martwa, zostaje jakby wybita, tak?
Dokładnie tak.
Ziemniak wskakuje normalnie, a kamień zostaje wybity. No, na taka proca.
Zasada jest taka, Agnieszko, że my ziemniaków nie dotykamy.
Mhm.
Uderzamy tylko i wyłącznie w ciała obce, których się chcemy pozbyć z surowca, więc ziemniaki przelatują swobodnie z punktu A do punktu B na przenośnik dalszy transportowy, natomiast skupiamy się tylko i wyłącznie na wybijaniu wszystkich ciał obcych.
Czyli to jest mrzonką, że zostają ziemniaki obite.
Testujesz maszynę od kilku dni, przesortowałaś, no sama dobrze wiesz ile, więc myślę, że możesz ocenić, czy uszkadzamy ziemniaki, czy ich nie uszkadzamy.
No, na razie nie widziałam, żeby były uszkodzone ziemniaki. Widziałam natomiast, że też z kamieniami czasami wskakują do kamieni ziemniaki
Tak.
jakby to powiedzieć, zepsute, takie wiesz.
Zepsute albo mocno obłocone, bo żebyśmy się dobrze zrozumieli, 100% w naturze nie istnieje. Ta maszyna nie usunie w 100% wszystkich kamieni, ale tak samo nie jesteśmy w stanie zapobiec temu, żeby ziemniaki czasami trafiały do kamienia. To jest
Ale to słuchajcie, Maciej mówi, że nie 100%, ja wam powiem 99,9% usunie, bo stojąc parę minut przy maszynie, dosłownie wybrałam dwa kamienie, a trzeba powiedzieć, że w ciągu dnia wywozimy stąd, już tutaj z hali, około 5-6 ton kamienia
odsortowanego.
odsortowanego, ale to już jest minimum, słuchajcie, kiedy jeszcze właściwie kobiety stoją na kombajnie.
A ja mam teraz pytanie. Ile byś potrzebowała ludzi do tego, żeby tą ilość kamienia odebrać w sposób taki tradycyjny, ręczny?
No więc właśnie, jak to wygląda u nas? U nas na kombajnie jest od 4 do 6 osób, w zależności czy to jest jedynka czy dwójka. Właściwie cały czas wybierają kamienie i jeszcze te kamienie przyjeżdżają do magazynu. Na dzień dzisiejszy możemy zmniejszyć o połowę obsadę i wywożąc kamienie tutaj stąd, już mamy ten kamień właściwie przysortowany, możemy go stąd od razu sprzedać. No to kruszarka kruszy właściwie ten kamień i on się nadaje na nasze drogi, na utwardzanie.
No to jest dodatkowy atut. Masa naszych klientów w ten sposób właśnie robi, że te kamienie odsortowane za jakieś dodatkowe pieniądze sprzedaje.
Czyli tak, słuchajcie, rolnicy, którzy zmagają się z kamieniem na swoich polach, ale nie tylko, no właśnie tu
I grudy ziemi.
Ja tam jeszcze bym dodał o bardzo ważnej funkcji, którą spełnia ta maszyna, a mianowicie zielonego ziemniaka.
powiedzmy o grudach.
I to, co jest nas wyróżnia tak samo na tle konkurencji, oprócz tych typowych ciał obcych, to możemy wyrzucać, usuwać defekt w postaci zielonego ziemniaka z solaniną.
Mocno zielone.
W waszym przypadku, w przypadku sadzeniaka może nie jest to problem, natomiast jeżeli mamy przechowalnię albo producentów, którzy dostarczają do producentów chipsów, czy frytek, czy jadalnego, oni są uczuleni tak samo na ten defekt, podobnie jak na kamienia i ta maszyna bardzo świetnie sobie radzi z tym zielonym ziemniakiem.
Frytek.
Dobrze, ale trzeba ustawić ją, zaprogramować, że on zielony ziemniak ma jakby wyrzucić wraz z kamieniem, czy on już sam to widzi?
To tak naprawdę od operatora zależy, co z jaką skutecznością chcemy usuwać, tak?
Od operatora maszyny. No bo Macieju, może zajrzyjmy tutaj do oprogramowania, bo powiedzieliśmy, że możemy ustawić tutaj wiele rzeczy.
Tak jest. Możemy ustawić wiele rzeczy. Tak na dobrą sprawę.
Czyli tak, przychodzi na przykład odmiana, bo musimy powiedzieć wiele rzeczy, to znaczy tak, mamy na przykład 5 odmian na polu i dzisiaj kopiemy odmianę gala. I co przy tej gali możemy sobie ustawić?
Ty doskonale znasz swoje odmiany, doskonale znasz swoje pola, wiesz, jak wygląda gleba na tych polach. Jeśli doskonale wiesz, że z danego pola przyjeżdża dużo kamienia, w tym momencie właściwie zadaniem operatora, jako osoby obsługującej maszynę, jest ustawienie parametrów sortowania. To tak może trudno brzmi, natomiast w dosyć pozorny sposób I bardzo łatwo się to robi. Nigdy maszyna nie zastąpi w 100% ludzi. My szkolimy operatorów, pokazujemy im, jak obsługiwać maszynę i to na nich spoczywa tak jakby największy, może nie ciężar, ale taki obowiązek nadzorowania całego procesu. Operator...
Bo Macieju sugerowałeś, że z każdym przyjazdem, z każdą odmianą, właściwie z każdym nowym...
Surowiec się różni.
Tak, surowiec się różni, w jednym jest więcej kamienia, w jednym jest mniej, gdzieś jest więcej zielonego, no to musimy jakby to zobaczyć i wtedy podchodzimy do maszyny i co zmieniamy?
Dokładnie o tym mówię. Tak. Jeśli operator widzi, <clears throat> że ziemniaki są bardzo mocno ubłocone, tak, czyli są brudne, są mokre i maszyna może mieć problemy z ich identyfikacją, zwiększamy w tym momencie albo przesuwając paluszkiem, tak jak robimy to na standardowym smartfonie, albo naciskając plusik, zwiększamy tak jakby zakres.
Jak zwiększasz czerwoną powierzchnię, wtedy pokazuje, że ziemniak jest bardziej przybrudzony.
Bardziej przybrudzony, maszyna wtedy dużo bardziej, że tak powiem, szczegółowo analizuje każdy z ziemniaków. To oczywiście przekłada się troszeczkę na wydajność, czyli sortujemy troszeczkę wolniej, bo musimy więcej danych przeanalizować, ale efekt jakościowy jest wtedy dużo bardziej zadowalający.
Wtedy brudny ziemniak nie idzie nam jako odpad, a idzie nam jako ziemniak odpowiedni, czyli do naszego sortowania.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. I to jest bardzo prosta rzecz, więc tak na dobrą sprawę co łódkę.
Dobra, ja zobaczę, czy ja potrafię to zrobić.
<laughs> Proszę uprzejmie.
Czyli tak, wychodzimy do panelu głównego.
Wychodzimy do panelu głównego.
Do panelu głównego.
Sekundkę. Tutaj mamy panel główny.
I teraz tak.
Wchodzimy w ustawienia.
Jeszcze raz. Strona główna.
Jeszcze raz sekundkę. O, tutaj mamy.
Dobrze, i teraz tak, ziemniaki czyste.
Tak, wchodzimy sobie tutaj, robimy dostosuj.
Aha, za każdym razem musimy zrobić dostosuj, czyli ziemniaki czyste.
Jeszcze tak. Tak, no i jesteśmy w ekranie, gdzie?
I wtedy, słuchajcie, to nie jest faktycznie trudne, jak by się nam wydawało. Elektronika, komputery, monitory, telefony, smartfony już właściwie obsługują nasi dziadkowie, pradziadkowie, my też sobie z tym poradzimy. I teraz tak.
Jedną rzecz, którą wcześniej Ci mówiłem, Agnieszko, tutaj za bardzo nie ma co zepsuć. Jedynym efektem będzie to, że jeśli za bardzo przestawisz te parametry, to będziesz efekty tego widziała od razu w surowcu. Więc można bardzo szybciutko zareagować dokładnie tak.
Analizować. Czyli tak, ustawiamy i analizujemy. Słuchajcie, musimy chwilę postać przy tym stole, faktycznie zobaczyć, co leci do skrzynki, co leci na stół, żeby zobaczyć, co dalej ustawić albo co zmienić.
Tak.
U nas nie ma brudnych ziemniaków, bo jest ziemia piaszczysta, nie ma błota, bardzo fajnie się ziemniaczki nam kopią, my mamy problem z kamieniami, więc idziemy do ustawień, jeśli chodzi o kamień.
No,
Ile tego kamienia, możemy zobaczyć, ile kamienia w ciągu dnia.
to może inaczej, tak. Możemy zrobić to w danych statystycznych i to, co ma dzisiaj, żeśmy, że tak powiem, przesortowali tutaj od samego rana, to w tej chwili właściwie maszyna, z racji tego, tak jak mówiłem, że robi zdjęcie każdego jednego produktu, więc ona praktycznie go liczy. Przesortowaliśmy 82 tysiące, tak, 8, tak.
No mamy rano, więc widzimy, że od podłączenia maszyny minęło 2,5 godziny, tak, pracy tej maszyny.
Od włączenia właściwie tej maszyny, więc też tak dokładnie nie wiemy, czy oni tam gdzieś tam palili papierosa, pili kawę, ale
No, są przerwy na dostawienie skrzynki, odstawienie skrzynki, więc to jest też czas.
tak, ale możemy obliczyć, ile maszyna przesortowała sztuk ziemniaczków w ciągu tych 2,5 godzin. I wychodzi nam, że przesortowała 80,
82,5 tysiąca ziemniaków, z czego 7 tysięcy, ponad 7 tysięcy to były w całej masie ciała obce. Tutaj to ładnie widać na tym wykresie kołowym, tak? Czyli na 90...
czyli słuchajcie kochani, 8% to były kamienie.
Tak.
8%. Taka ilość kamieni jest w Szkotowie. Ale my sobie z tym radzimy, my sobie coraz lepiej z tym radzimy. Słuchajcie, technologia, technika, to co się dzieje na świecie, pomaga nam dostosować właśnie do naszych potrzeb maszyny. To jest niesamowite.
No i to jest o tyle wygodne, że ty możesz sobie codziennie przyjść, zobaczyć, mniej więcej pokazuje ci to, jaka ilość kamienia została przesortowana, odrzucona od surowca, zakładając, że te 98-99% tego, co zostało włożone w skrzynki, to jest czysty surowiec.
Dokładnie, ile maszyna pracowała, ile przeskanowała ziemniaków, ile zostało kamienia zebranego już tutaj na sortowniku. No i cóż, co jeszcze?
No, powiem tak, potem są parametry typowo gdzieś tam konserwacyjne, pokazujące zasadę działania. Są też tak zwane dane diagnostyczne. Możemy sobie raz na jakiś czas sprawdzić działanie maszyny.
No właśnie, bo Maciej, powiedzieliśmy, że ważną rzeczą jest przeczyszczanie jakby tego elementu optycznego.
Teraz tak, tak.
Jest szyba, za którą są kamery i żeby te kamery bardzo dobrze nam działały, ta szyba musi być czyszczona.
Mhm.
I teraz sprawdźmy, czy ona była dzisiaj czyszczona.
Tak jest. I teraz prawda jest tego typu, że właściwie wszystko to operatorowi się wyświetla. Mamy teraz doskonały przykład tego, że za chwileczkę pewnie będzie informacja o tym, że powinniśmy wyczyścić górną szybę, ponieważ
To jest cała maszyna, słuchajcie, to jest stół, na który wpadają ziemniaczki z naszego kosza zasypowego.
tak,
Idą, słuchajcie, tutaj w dół.
górą tutaj mamy palce, czyli tak zwane wypychacze, natomiast cała maszyna jest oczujnikowana i jeśli cokolwiek się na niej dzieje niedobrego, to mamy automatycznie informację, która się wyświetla na ekranie.
W tym miejscu są kamery.
Jeśli jest to dokładnie tak. Tutaj w tej górnej części są kamery i mamy informację o tym, że prawdopodobnie okno jest troszeczkę przykurzone. Na razie informacja świeci nam się w kolorze żółtym. Jeśli zapali się na czerwono, wtedy bezwzględnie należy tą szybę przetrzeć.
Wtedy, słuchajcie, tutaj pracownik ma ręczniki papierowe, wyciera tą szybkę, to jest raz w ciągu dnia, nie zabiera to dużo czasu, musi wejść na maszynę, przetrzeć okienko, żeby te kamery dobrze działały.
Dokładnie tak. I jest problem z głowy. Dodatkowo możemy zrobić coś takiego jak test palców, który zaleca się robić raz na jakiś czas, żeby sprawdzić, czy wszystkie palce działają na całej szerokości maszyny.
To są plastikowe palce.
To są plastikowe palce, one są wymienne, każdy z nich wymienia się z osobna, bo to są elementy, które się najczęściej zużywają, jeśli chodzi o maszynę.
Czy na przykład gdyby jakiś palec uległ zniszczeniu, połamaniu, to będzie tu widać na tej...
Tutaj widać nie będzie, natomiast po to robimy test. Ja go teraz włączę, troszeczkę pohałasujemy, natomiast wtedy będziemy widzieli palce, które po kolei nam się uruchamiają.
Dobra.
One pracują trochę jak fortepian, <laughs> klawisze.
I to co... Tak, trochę jak fortepian. Pokazywały nam się sekcje, gdyby w którejś sekcji doszło do uszkodzenia cylindra z tłokiem, ta sekcja zapaliłaby się na kolor czerwony. Także to są też takie informacje w bardzo obrazkowy sposób pokazane dla operatora, co trzeba zrobić.
Macieju, chodzi już parę maszyn w Polsce.
Tak.
Powiedz mi teraz, jeśli chodzi właśnie o uszkodzenia, co najczęściej wymieniacie, gdzie serwis, w jakich przypadków najczęściej jeździ?
W tej chwili mamy zainstalowanych 4 maszyny w Polsce. Od najmniejszej 1200, ta przy której stoimy to jest 1600 i 2400. Mówimy o szerokościach roboczych. Jedyną rzeczą, którą w tym sezonie wymieniliśmy w maszynach, to były właśnie palce wypychaczy, ale jest to podyktowane tym, że w zależności od rejonu, w którym maszyny pracują, w glebie są bardziej mineralne, ostre.
Czyli o tych klawiszach, o których mówiliśmy.
Tak, mówimy o palcach, o klawiszach.
A je się wymienia pojedynczo, czy trzeba wymienić całą taśmę?
Wymieniamy je pojedynczo.
Jedną sztukę. Ja też tylko dodam, że tutaj Maciek powiedział, że tych konkretnie maszyn tego modelu mamy 4, natomiast łącznie wszystkich maszyn w Polsce Tomry jest ponad 300.
300.
I sortujemy w ziemniaku.
No bo właśnie powiedzcie, kochani, co to jest w ogóle tomra? Tomra to są maszyny do sortowania tylko i wyłącznie ziemniaków?
Absolutnie nie.
Sortujemy możemy w całym przemyśle ziemniaczanym zastosować nasze rozwiązania do obierania parowego ziemniaka, do sortowania brudnego ziemniaka, tak jak u Ciebie, do ziemniaka mytego, do ziemniaka pociętego na kostkę, na frytkę, na chipsa.
Na chipsa?
I to są wszędzie sortery optyczne.
Tak.
To są wszystko sortery.
A na przykład, czy mogłabym waszą maszyną przesortować groszek zielony?
Oczywiście, że tak.
Oczywiście tak i
Będąc w Madrycie, słuchajcie, zadziwiła mnie ogromna maszyna właśnie do sortowania groszku. Ogromne ilości groszku leciały i ta maszyna potrafiła wynaleźć jedno ziarenko z kropką czarną na groszku. Wasza maszyna też to potrafi?
to prawdopodobnie była nasza maszyna.
Naprawdę? <laughs> No fajnie.
Tak, bo jeśli chodzi o Tomrę, to może dopowiemy. My jako firma Archimedes od 20 lat współpracujemy z Tomrą. Jesteśmy jej partnerem na rynku polskim. Ja z Pawłem zajmujemy się sorterami optycznymi, że tak powiem, sprzedajemy je na terenie całego kraju. Tak jak tu Paweł słusznie powiedział, jest już ponad 300 instalacji, ale sortujemy od grysu malinowego przez brudnego ziemniaka, pomytą marchewkę, do truskawki, wiśni, właściwie wszystko.
Czyli wszystko, co organiczne, co żywe.
W spożywce właściwie możemy, mając 16 różnych modeli sortujących, urządzeń sortujących, możemy sortować właściwie od ziarenka maku do ziemniaka, do buraka
Tak? Maszyn.
Ziarenka maku?
Tak.
tej wielkości.
Ziarna sezamu, ryż, kaszę, bez żadnego problemu.
Słonecznik, większe.
Słuchajcie, do czego to wszystko zmierza ta technologia? To zmierza, że my jako konsumenci chcemy jeść oczami, chcemy jeść ładny produkt, chcemy mieć go dobrze jakościowego, chcemy mieć go dobrze zapakowanego i takie też dzięki tej firmie Tomra, dzięki Archimedesowi, bo to właściwie wy sprzedajecie tą firmę w Polsce, My jako konsumenci dostaniemy ten produkt mocno wyselekcjonowany, idealny, jeśli chodzi o wygląd, zdrowotność i jakość.
Tak. Najwyższa jakość, tak.
Najwyższa jakość.
No i przede wszystkim głównie automatyzacja, tak? To są procesy, których myślę w najbliższych latach nie unikniemy.
Słuchajcie, no, maszyna jest na testach. Moim marzeniem jest, żeby taka maszyna była u nas na stałe, żeby zagościła u nas, żeby można było wyselekcjonować ten kamień od ziemniaka, żeby ten ziemniak był jak najbardziej jakościowy, żeby nie magazynować na hali kamienia, żeby ten kamień służył do czego innego, a nie do tego, żeby gdzieś jechał na produkcję z ziemniakiem. Może moje marzenia się ziszczą, dużo marzeń w moim życiu się realizuje. To będzie kolejne.
Dziękujemy.
Dziękujemy.